Witam. Zapraszam Was do obejrzenia filmu Cztery dni z życia karpiarza. Film zostanie nagrany w miejscowości Pyrzyce na zalewie Sicina jeden. Zalew Sicina jeden to mój karpiowy matecznik. To tutaj siedem lat temu rozpocząłem swoją karpiową przygodę. Właśnie tu, na zalewie Sicina jeden, uczyłem się łowić karpie i najwięcej tych karpi w życiu złowiłem. W ciągu tych czterech dni zaprezentuję Wam kompleks trzech zalewów: Sicina jeden, Sicina dwa i Sicina trzy. Opowiem Wam, jak Polski Związek Wędkarski tymi yy, zalewami zarządza. Pokażę Wam też techniki, jakich używam do połowu karpi. Mam nadzieję, że przynajmniej jednego karpia uda mi się wyholować razem z Wami. Jedźmy więc na zalew. Zobaczmy, jak on wygląda po czterech latach mojej na nim nieobecności. Jesteśmy teraz na tak zwanej tamie, na północnej części zalewu. Jego szerokość w tym miejscu to szerokość dużej rzeki nizinnej. Tam dalej, na południu, zalew jest dużo, dużo szerszy. Cały zajmuje powierzchnię około trzydziestu dwóch hektarów. Zobaczymy go dzisiaj w całej okazałości, z każdej strony. Najpierw pojedziemy na część zachodnią, żeby sprawdzić, czy moje stanowiska wędkarskie są wolne. Znajdujemy się od zachodniej strony zalewu, na jego jeszcze nadal wąskiej części. Być może któreś z tych miejsc wybiorę teraz do swojej karpiowej zasiadki. Chociaż upatrzone mam zupełnie inne, nieco dalej, nieco na południe, w tamtym kierunku. Za chwilę Wam pokażę to miejsce. Na razie obejrzyjcie sobie zalew, jak on wygląda tu właśnie stąd. I już jedziemy dalej.
Jesteśmy teraz na wschodniej części zalewu, tuż przy samym półwyspie, który widzicie w całej okazałości. I jeszcze raz cała szeroka część zalewu dla waszych oczu. Znajdujemy się teraz na grobli łączącej dwa zalewy, Sicina dwa i Sicina trzy. To właśnie na tych zalewach hodowane są karpie, z którymi Polski Związek Wędkarski koło w Pyrzycach zarybia między innymi Sicinę jeden, Jezioro Rokity, Jezioro Czarne w Czarnowie, Jezioro Piaseczno, a także Jeziora Lipiańskie. Tak właśnie wygląda moje miejsce, moje stare miejsce. To właśnie tutaj te karpie łowiłem. Wracam właśnie z pierwszej wycieczki nad yy, Sicinę jeden. Sprawdziłem tam wszystkie miejscówki. I te złe, i te dobre, i swoje stare, sprawdzone. I takie, na których chciałbym łowić. Niestety te, na których chciałbym łowić, są oblegane przez wędkarzy. Tego się właśnie spodziewałem. Łowienie ryb spokojnego żeru wymaga nęcenia. Nieraz trzeba takie łowisko przygotować na kilka, na nawet i kilkanaście tygodni wcześniej. Cóż, będę musiał dokonać jakiegoś wyboru i znaleźć taką miejscówkę, którą będę mógł spokojnie zanęcić, będąc jednocześnie pewnym, że nikt z wędkarzy nie przyjedzie na nią wcześniej, nie podsiądzie mnie i nie zmarnuje mojej pracy. Karpie uczą pokory, uczą także myślenia. Jedziemy do domu. Wieczorem pierwsze nęcenie. Jadę strzelić w wodę pierwszą porcję kulek proteinowych. Dzisiaj trochę popadało, więc jest szansa, że wędkarze, którzy łowili ryby, wrócili już do swoich domów i nie będą mnie widzieć. Najważniejsze to nie dać się podsiąść konkurencji.
Na początek przygotowałem około osiemdziesięciu kulek na bazie mączki kukurydzianej i sojowej. Myślę, że na dzień dzisiejszy to wystarczy. Tutaj nigdy nie trzeba nęcić zbyt mocno, bo łowisko nie jest przenęcone przez karpiarzy. Można więc małymi dawkami próbować ściągnąć w łowisko te duże karpie, o które nam najbardziej chodzi. Kulki wyglądają tak. Są żółciutkie, ładne. I zobaczymy, czy posmakują karpiom. To pierwsza partia. Jutro następna, pojutrze znowu i w niedzielę znowu. Oby karpie dopisały. Dzień drugi to dzień zakupów. Jadę właśnie do sklepu wędkarskiego. Potrzebuję kupić atraktor bananowy, aby wzmocnić siłę zapachu moich kulek proteinowych. Banan zawsze na zalewie się sprawdzał. Zresztą nie tylko na zalewie. To naprawdę bardzo dobry zapach ściągający karpie. Oprócz e, atraktora chcę kupić także sypką zanętę, kukurydzę i pelet. Zanętę wraz z peletem i kukurydzą uformuję w kule zanętowe, tak wielkości mandarynki, aby zmieściły się do koszyka mojej procy. Następnie tą procą wystrzelę to wszystko w łowisko. Sypka zanęta i pelet ściągną w łowisko małe rybki spokojnego żeru, takie jak płocie, leszcze, krąpie. Pojawią się także mniejsze karpie, a za nimi, mam nadzieję, przypłyną te duże, o które mi chodzi.
Zbliża się dziewiąta godzina czekania na branie. Rano miałem dwa podjazdy, ale nic z tego nie było. Nie były to na pewno karpie, być może leszczyki, a być może karp zahaczył jedną z płetw, swoich płetw moją żyłkę. Łowisko zanęcone kulkami proteinowymi, sypką zanętą, kukurydzą. Myślę, że w wystarczającej ilości. Mam dużą nadzieję, że jutro rano wyniki moje będą dużo, dużo lepsze niż, niż dzisiaj i że uda się jakiegoś karpia złowić. Przez te prawie dziewięć godzin siedziałem sobie w spokoju, słuchając tylko szumu wiatru, oglądając kumulusy na niebie i zalew. Cóż, karpiowanie to nie tylko łowienie karpi, to także podziwianie przyrody i bytowanie w niej.
Pokażę Wam teraz moje skromne stanowisko, jakie sobie dzisiaj przygotowałem. Nie będzie tu żadnych rewelacji, tylko to, co potrzebne. Niezbędne minimum. Jest więc mata karpiowa, podbierak, dwie wędki na potwórkach, bo tak lubię, i trochę majdanu. A zalew, zalew wygląda dzisiaj pięknie. Posiedzę tu jeszcze godzinkę, a potem zwinę się, aby jutro rano, skoro świt, wrócić i zacząć wszystko od nowa. Zakładanie kulek proteinowych to dzisiaj czynność prawie laboratoryjna. I gotowe. Dziś karpiarzom pomaga elektronika. Elektroniczny sygnalizator brań wskazuje brania od brzegu, jak i te do brzegu. Taki elektroniczny dżingiel niby niepotrzebny, a bardzo ułatwia życie. Kołowrotek z wolną szpulą to urządzenie ułatwiające życie karpiarzowi. Posiada on dwa hamulce, przedni i tylni. Kiedy wolna szpula jest włączona, działa hamulec tylni. Jest on przeważnie ustawiony lekko, tak aby karp... A właśnie, mamy branie karpia.
To całkiem, całkiem niezły. Już nie mogę się nadziwić. Miałem nadzieję, że jest większy, ale, ale i taki mały cieszy, zwłaszcza że z dzikiej wody. Poszedł.